Podcast prowincjonalny. Zaprasza Łukasz Dziedzic. W sierpniu 2002 roku papież Jan Paweł II po raz ostatni, jak się potem okazało, odwiedził ojczyznę. Cała Polska żyła tą pielgrzymką i przygotowaniami do niej. Na trasie papieskiej podróży znalazła się m.in. Kalwaria Zebrzydowska, a to był mój teren. W archiwum znalazłem kilka nagrań z tamtego okresu. Próby lądowania papieskich śmigłowców na stadionie MKS Kalwarianka, wizyta ministra spraw wewnętrznych Krzysztofa Janika w klasztorze, inspekcja komisji z Watykanu, zabezpieczenie trasy przejazdu, wspomnienia, wędrówki do miejsc związanych z papieżem, do stolarskich warsztatów, gdzie wykonywane były papieskie fotele i trony, przewidywania i gdybania co do rzeczywistego przebiegu wizyty. Jednak w tym odcinku podcastu prowincjonalnego odwiedzimy szewski warsztat w Stanisławiu Dolnym, niedaleko Kalwarii Zebrzydowskiej. Moim rozmówcą jest Stanisław Żmija, który od 1982 roku robił papieżowi Polakowi buty.
No to pierwszy raz to było w 1982 roku w stanie wojennym. Robiłem buty. W ten czas jechałem pierwszy raz do Rzymu. To był prezent, bo tu ówczesny proboszcz, co był w Zebrzydowicach, mówi: jedź do Rzymu, no i jesteś szewcem, cholewkarzem, zrób Ojcu Świętemu buty. No i ja tak się przyłożyłem do tego, że prócz modlitwy zawiózłem coś takiego z warsztatu mojego.
Skąd pan wiedział, jakie buty, jaki rozmiar ma Ojciec Święty, jakie buty robić?
To właśnie księża mi podpowiedzieli. Przywieźli stare buty z kurii krakowskiej. No i pomierzyłem i także wiedziałem, który jest numer.
A może pan zdradzić, jaki numer buta ma Ojciec Święty?
No, Ojciec Święty jest wysokim człowiekiem i ma numer 44. Znaczy duży but, ale na taki wzrost jak Ojciec Święty, koło 1,80 m, no to powinien mieć takie buty i żeby się mężnie trzymał na nogach.
Dużo pan już zrobił butów dla Ojca Świętego?
No potem jak księża jechali do Rzymu, to brali buty dla Ojca Świętego, półbuty, ale najwoli Ojciec Święty prawdopodobnie takie kamaszki po kostkę.
Jak ten but wygląda?
No to starego typu kamaszki, które mają po boku gumki lub pod językiem gumka. No i tak
Czyli raczej takie wygodne obuwie, tak?
raczej wygodne, no i skórka, żeby była odpowiednio dobrana, Kolor beżowy lub taki pomidorowy. Ja zrobiłem pierwsze buty, bo nie wiedziałem, takie mi podpowiedzieli, ale potem jak podpatrzyłem, to ma takie beżowe raczej buty.
Wiadomo, że Ojciec Święty, no teraz niestety zdrowie mu już nie pozwala, ale lubił chodzić po górach. Ojciec Święty jest turystą i jako dziecko, jako młodzieniec przemierzał górskie szlaki. Czy robił mu pan buty jakieś takie typowe do turystyki górskiej?
Do turystyki nie robiłem. Robiłem mu sandały ostatnio, jak był w Zakopanem, to przygotowałem więcej par i także tam do księżówki, żeby ksiądz, który tam obsługuje tę księżówkę, nie jest gospodarzem. No i Ojciec Święty tam mieszkał, no i tak byłem przejęty też, że będzie w Zakopanem spacerował po górach, gdzieś tam po deptaku, no i także przygotowałem mu buty i myślałem, że te sandały będą, nie? Ale prawdopodobnie nie sandały, tylko z inne jakieś tam pary, które przygotowałem sobie.
Ile już pan zrobił butów dla Ojca Świętego? Ile par butów trafiło do jego półeczki z butami?
Trudno mi to powiedzieć, bo wciąż jakieś buty robiłem, ale czy chodził Ojciec Święty, to nie wiem. Wiem, że ostatnio chciał chętnie takie mieć buty po łydkę, takie więcej, takie kozaczki. No i takie coś kiedyś zrobiłem mu, osobiście zawiozłem w 89 roku, gdy byliśmy z pielgrzymką kalwaryjską. No to Ojciec Święty mówi, położył rękę na nich i mówi, że na dróżki by były dobre chodzić po dróżkach kalwaryjskich. I także widziałem, że się ucieszył tymi butami. Takie brązowe to były kozaczki po łydkę.
A co Ojciec Święty mówił panu, kiedy pan wręczał mu te buty? Co on mówi? Jak z panem rozmawia?
No, przede wszystkim się wypytuje o rodzinę, z jakiej parafii, czy daleko od Wadowic. No i także żyje taką polskością. Tak chce wiedzieć wszystko o najbliższych okolicach. Nawet raz zapytał, czy daleko od Wadowic jest ten Stanisław Dolny. Jak byłem, co podziękować za pielgrzymkę wadowicką. Miałem okazję i szczęście być tam i też byłem bliziutko w bibliotece Ojca Świętego. No i także nawet się zapytał, czy daleko ten Stanisław jest od Kalwarii, od Wadowic.
A czy widział pan kiedyś buty przez siebie zrobione gdzieś w telewizji, czy też na zdjęciach, na nogach Ojca Świętego?
No, ja nie widziałem, ale chodzi w tych butach, bo księża, którzy przyjeżdżali, to mówili, że najlepiej się mu chodzi w polskich butach. Ja wiem, że mu nikt w ten czas nie robił, bo to było od 82 roku, tylko z naszego warsztatu. Miał te buty polskie. No a ostatnio jak syn był, bo syn jest księdzem i też zawiózł mu buty, No i to przyszła wiadomość, że się bardzo ojcu podobały świętemu te buty, tylko że nie mógł ubrać, bo były gdzieś ciasnawe, bo to też były takie wysokie. I także ja te właśnie kozaczki w ten czas, jak jechałem, to mu zawiozłem identyczne, tylko poszerzoną cholewkę.
Czy te buty się na przykład psują? Trzeba je reperować? Miał pan jakieś zgłoszenie z Watykanu?
Zgłoszeń żadnych nie miałem i na pewno Ojcu Świętemu nie trzeba reperować butów, bo to jest taki człowiek, że każdy zadba o jego nogę. Nie jest to praca tak jak każdego obuwia, które robię w warsztacie. Takie buty muszą być najpierw obmyślane, omodlone, <clears throat> jakoś udać się do mistrza, świętego Józefa, żeby pomógł. Kto wierzy w Boga, to wierzy w świętych i na pewno pomagają, bo każde dzieła, które nieraz czytałem, na przykład Wit Stwosz, żeby takie dzieło wykonał, które teraz wszyscy podziwiają, to najpierw się modlił, a potem dopiero pracował nad tym. Pisma, życzenia świąteczne wymieniamy, życzenia świąteczne, także Ojciec Święty zawsze na każdziuteńkie jakiś mały gest, mały liścik, mały pozdrowienia, życzenia świąteczne, czy jakieś tam z pielgrzymek, to Ojciec Święty zawsze mi odpisuje, mam ich około 30, może więcej. Tak samo od biskupa Dziwisza, podziękowania za buty też. I też kiedyś mnie zaszczyt wielki na Watykanie spotkał, gdyż pośród ludzi pielgrzymek dziękował mi na głos, że to jest nasz najlepszy szewc. Ale nie wiem, czy to tak z radości, że my tam byli i taka była atmosfera strasznie fajna, że tak się wyraził biskup Dziwisz, że o mnie. Także potem tak urósłem i aż mi było głupio pośród tych ludzi, którzy jechali ze mną w autobusie. Później mi opowiadali cały czas, jaki nos fajną taką atmosferę przez te buty się stworzyło na Watykanie.
Ojciec Święty założy na czas kalwaryjskiej pielgrzymki buty od pana?
No tego nie wiem, ale chciałbym mu zrobić jak najwygodniejsze, może z jakimiś nadkładkami, podkładkami, poszerzone w palcach, bo no nie wiadomo, Gdy człowiek jest starszy, to ma jakieś odciski, nagniotki. Nie wiadomo, czy Ojciec Święty też dużo podróżuje, czy też ich nie ma. Chciałbym to tak wygodnie zrobić, żeby miał jak najwygodniejsze. Jak się dowiedziałem, że Ojciec Święty ma być tu w okolicach Kalwarii, w klasztorze, no to zaraz mi tam gdzieś głęboko w duszy zatkwiło, żeby zrobić Ojcu Świętemu buty, żeby tu miał z tych terenów właśnie rzemieślniczych. No i ja jak już dawałem mu te buty, to pasuje, żebym mu znów zrobił. No chciałbym obmyśleć takie buty i no właśnie chciałbym dowiedzieć się jeszcze może gdzieś od biskupa któregoś, czy Ojciec Święty w jakich butach by najlepiej się czuł. To każde buty bym chciał, choćby było jakieś najtrudniejsze wykonać. Wiadomo, że będą i wiadomo, że będę chciał zrobić poza kostkę, bo Ojciec Święty lubi w takich butach chodzić. Ja wiem, że starszy człowiek lubi w takich całych butach chodzić.
Robi pan buty dla Ojca Świętego i nie tylko.
Robiłem prezydentowi Wałęsie, gdy był w Kalwarii, przejazdem na spotkaniu w cechu. Robiłem też Krzaklewskiemu.
Kardynałowi Macharskiemu?
No to też. Także też mu trzeba było zrobić buty, którymi się ucieszył bardzo. Mojemu bardzo serdecznemu przyjacielowi Stefanowi Stuligroszowi, profesorowi. Robiłem mu buty i robię nadal, gdyż ma tam kłopoty jakieś z nogami i bardzo sobie ich chwali, że się mu dobrze chodzi. I gra oczywiście te manuale wszystkie na organach. Mówi, że tak jakby nowymi nogami grał, jak w moich butach gra. <laughs> Tak mi kiedyś żartobliwie powiedział. Alicji Grześkowiak robiłem buty z pań, co do pań.
Na wysokim obcasie?
No i takie, i takie.
Kto jeszcze?
No nie mogę sobie wspomnieć, a to taka by była chwalba. <laughs> Ja wiem, czy to się tak chwalić.
Rodzinna firma Żmijów w Stanisławiu Dolnym działa po dziś dzień. Pan Stanisław ze względu na stan zdrowia przekazał swoje obowiązki synowi Maciejowi, któremu przy okazji bardzo dziękuję za udostępnienie zdjęć. Dziękuję moim patronom, Instytutowi Nauki Lektikon, Joli, Elżbiecie i Alfredowi. Zachęcam do wsparcia podcastu na patronite.pl. Przypomnę, że w telefonie podcastu najlepiej słuchać w aplikacjach takich jak podcasty Google, Apple Podcasts, Spotify.
Zapraszam też na stronę podcastprowincjonalny.pl. I na koniec może jeszcze cytat z księdza Jana Twardowskiego, tak często wykorzystywany, ale zazwyczaj we fragmencie, bo w całości brzmi tak. Śpieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą, zostają po nich buty i telefon głuchy. Do usłyszenia w następnym odcinku.